Rzut rożny, gospodarze krótko rozegrany, piłka do Oświęcimki, Oświęcimka oddaje futbolówkę do zawodnika z numerem siedemnastym, a był to Iwan Litwiniuk, no i uderzył. Teraz odebrali piłkę zawodnicy z Niepołomic, ruszał Sebastian Janik, Janik indywidualnie, no i będzie doskonała okazja i broni jednak golkiper zespołu z Brzeska, ale ta akcja Sebastiana Janika wyglądała bardzo dobrze. Właśnie z tych zespołów, że będą mogli mierzyć się z tak zacnymi rywalami. Teraz bliski był Mateusz Cholewiak, aby obaj trenerzy nerwowo spacerują tuż przy linii bocznej boiska. Uwaga, teraz będzie groźnie. No i pusta bramka, ależ teraz miał fantastyczną okazję. Ale aut dla gospodarzy jest Mateusz Pawłowicz. Piłka zagrywana w kierunku Pawła Smułki, no ale ten nie przejmuje futbolówki. No teraz już cały czas to zespół z Brzeska atakuje Smułka. Dobre, ładne, długie podanie od Radosława Jacka. Teraz będzie szansa dla gości. Jest Marek Mizia, indywidualnie Mizia zaplątał się w tym dryblingu, powinien odgrywać tą piłkę. Mizia strzał i słupek teraz ratuje zespół Okocimskiego Brzesko. Widać, że Dariusz Wójtowicz naprawdę bardzo mocno przeżywa każdą akcję swojego zespołu. Może teraz będą mieli akcję piłkarze z Lewtyniuk, ależ było groźnie tutaj taka akcja troszkę jakby z niczego. No ale może jeszcze tutaj coś się w tej kwestii zmieni. Jest tam Urbański, ależ teraz było blisko, a byłoby jeden do zera dla Okocimskiego Brzesko. Piłka już zmierzała do bramki Kamila Turbasa, ale stający, stojący na linii obrońca Puszczy wybił piłkę zmierzającą do bramki, ale cały czas będą mieli szansę gospodarze. Nie, teraz Jarosław Krzak źle przyjmuje.